Małgorzata Kaczmarski, witam i zapraszam na kolejne spotkanie. Dzisiejszy Auto Zwiad zaczynamy nietypowo, aerozwiadem.
Przez ostatnie dziesięć lat widać szalony wzrost ilości prywatnych samolotów, szczególnie w firmach, które cenią sobie czas. I widać, że, że znacząco ta liczba wzrasta. Jednak myślę, że przyszłość to będą śmigłowce dyspozycyjne. Siłą rzeczy jesteśmy ograniczeni infrastrukturą lotniskową i nie zawsze lata się tam, gdzie się chce. Czasami, czasami lotniska są dość odległe od miejsca przeznaczenia. Dlatego uważam, że w przelotach krajowych górą będą śmigłowce.
Panie Marcinie, no ale wróćmy do samolotów. Pilot ma coś w rodzaju prawa jazdy, czyli licencję pilota. Oczywiście nie każdy może taką licencję zdobyć, bo jest to obwarowane wieloma czynnikami. Co trzeba zrobić, żeby taką licencję mieć?
Oczywiście dla każdej specjalności lotniczej, czy są to loty balonowe, szybowcowe, samolotowe czy śmigłowcowe, wydawana jest odrębna licencja, do wydania której należy spełnić określone wymagania. I pierwsze co to są badania lekarskie. Jeżeli kandydat na szkolenie lotnicze przejdzie badania lekarskie, w zasadzie jego droga do uzyskania dowolnej licencji jest otwarta.
Jak długo trwa otrzymywanie, czy walka o taką licencję?
Jest kilka stopni licencji samolotowych, na przykład od licencji turystycznej poprzez zawodową do liniowej. I jak licencję turystyczną można w zasadzie uzyskać w przeciągu dwóch miesięcy, tak dojście do licencji zawodowej, a tym bardziej do liniowej zajmuje od kilku do kilkunastu lat.
Jaki to jest koszt na dzień dzisiejszy? Mniej więcej.
Na dzień dzisiejszy licencja turystyczna, czyli wykonywanie lotów rekreacyjnych bez możliwości zarobkowania, to jest około piętnastu do siedemnastu tysięcy złotych. Uzyskanie licencji zawodowej czy też liniowej to jest już rząd wielkości dwustu tysięcy złotych.
Mamy licencję, kupiliśmy sobie samolot, ale to nie wszystko. Kosztuje i paliwo, i opłaty lotniskowe. Przecież to są poważne pieniądze.
Niestety świat nam się komercjalizuje i czasy wolnej awiacji się kończą, zatem każdy samolot, który startuje, ląduje, generuje koszty i są to koszty związane z opłatami za starty i lądowania, czyli opłatami lotniskowymi, kosztami paliwa, kosztami opłat trasowych, także jest tego całkiem sporo. Oczywiście do każdego startu i lądowania pasażerowie, zarówno jak i załoga, są zobowiązani do zapięcia pasów bezpieczeństwa.
Posiadamy również takie wyposażenie jak maski tlenowe przy lotach wysokościowych, kamizelki ratunkowe, tratwy ratunkowe, w zależności od tego, nad jakim obszarem wykonujemy loty.
Ile paliwa musimy mieć ze sobą, żeby polecieć no jak najdalej?
Jak najdalej, czyli jak najwięcej. Samolot, ten akurat egzemplarz zabiera pięćset osiemdziesiąt litrów paliwa, co starcza na około pięć godzin lotu. Zgodnie z przepisami możemy lądować tylko i wyłącznie na lotniskach i lądowiskach, które są opublikowane w tak zwanym A I P, czyli zbiorze informacji lotniczych dla każdego kraju.
Czy każdy samolot posiada urządzenie pozwalające śledzić go w każdej części nieba?
Z reguły tak. Przepisy jeszcze są na tyle liberalne, że nie jest to obowiązkowe, natomiast większość samolotów jest wyposażona w transponder, czyli urządzenie, które pozwala kontrolerom ruchu lotniczego śledzić na bieżąco położenie i wysokość samolotu.
Jeszcze trochę szczegółów technicznych. Podczas lądowania bardzo często widzimy samoloty, które zbliżają się do lądowiska z włączonymi światłami. Czy to obowiązek, podobnie jak jazda z włączonymi światłami na naszych drogach?
Obowiązkiem to nie jest, szczególnie na lotniskach niekontrolowanych, natomiast obowiązuje nas ta sama zasada co na drogach, czyli widzieć i być widzianym.
Są podobno trzy rodzaje świateł w samolocie.
Naturalnie mamy światła do lądowania, mamy światła do kołowania, światła pozycyjne oraz światła antykolizyjne.
Panie Marcinie, czy samolot powinien być wyposażony w zimowe ogumienie?
Jako takiego yy, ogumienia zimowego samoloty nie posiadają, natomiast jak każdy przygotowujemy się do zimy, wymieniamy olej na zimowy i również konserwujemy instalację przeciwodlodzeniową, czyli pneumatycznie pompowane rękawy gumowe, które znajdują się na skrzydłach i, i statecznikach, które pozwalają nam w trakcie zimy pozbywać się oblodzenia.
Czego życzyć pilotom przed zimą?
Tego co zawsze, czyli tyle samo startów co lądowań.
Małgosia Auto Zwiad zaczęła dzisiaj nietypowo, a ja tradycyjnie wracam do samochodów, bo e, teraz mamy coś dla miłośników nowości.
Jeszcze dziesięć lat temu wydawało się, że każdy nowo zaprojektowany i wyprodukowany samochód ma przed sobą dobre pięć lat życia, zanim po pierwsze znudzi się kolejnym pokoleniom nabywców i po drugie przestanie być modnym. Dzisiaj okres ten skrócił się znacznie, bo już trzyletnie konstrukcje uważane są za przestarzałe. Przodują tu designerzy działający dla marek azjatyckich, ale Europa z przyczyn prestiżowych nie może zostawać w tyle, no i nie zostaje. Kontynentalne biura koncepcyjne rozgrzane do czerwoności co chwila wypluwają coś, co ma ogromne szanse na miejsce w salonach. Z pewnością przodują tu designerzy francuscy, jak widać nie sypiający spokojnie, póki Paryż nie wygra z Seulem. Czyżby więc nowa rewolucja francuska? Niewykluczone i niech walczą, choć ostatni designerski cios zadali Japończycy, bo Nissan Juke to kolejny w historii punkt odniesienia dla nowych konstrukcji na ziemi. Ale wracając do Europy, to rzućmy okiem na auto o nazwie Captur, a dokładnie Captur, wóz mający dogonić i zdeklasować Juke'a.
Ma szansę? No, jeżeli Paryżowi wystarczy odwagi na odkrycie Kaptura i uszycie większej serii, no to oui, szanse na to są. I to właśnie francuskie. Niestety koncepty wyposażone w pomysły kosmiczne na liniach produkcyjnych są już obdarte z tych najciekawszych. Tak bywa najczęściej, a jak będzie z Kapturem? Paryżu odwagi! Designerski impresjonizm ma nareszcie szansę na wjechanie pod strzechy. Zróbmy ten krok razem. Strach przed dziwacznym często paraliżuje, ale mamy dwudziesty pierwszy wiek i lekarstwa na paraliże są już znacznie bardziej skuteczne niż kiedyś. A jaki to lek? Hmm, klientela w czopkach. Tak, kupujący po prostu mogą zacząć mieć gdzieś to, co oferuje im się w ogromnej większości przypadków. Te same sedany, te same hatchbacki, te same kombi. Powoli zaczynamy wyglądać jak chińscy przechodnie za czasów tamtejszej bandy czworga. Miliardowa ilość rozmiarów, ale kroje niemal te same. Zasługujemy na to? Nigdy. Niech żyje nowa rewolucja francuska, a banda czworga lub dwojga określa co najwyżej ilość drzwi.
Tradycyjnie już zmieniamy temat. Samochody używane kuszą nas przede wszystkim niską ceną zakupu. Klienci flotowi, posiadający oczywiście większe możliwości negocjacji ceny przy zakupie samochodów do firmy, zazwyczaj nie rozważają zakupu aut używanych.
Jak się kończy ten właśnie ten okres leasingu, no to auto już machamy na nie ręką, robimy tak, żeby było jak najtaniej i, i czasami już to o tym A S O zupełnie zapominamy, tym bardziej, że bardzo często mamy już przebiegi, które nie kwalifikują nas do gwarancji, więc tak naprawdę jest nam obojętnie, gdzie go serwisujemy.
Inaczej jest jednak w przypadku małych przedsiębiorstw. Dobrym trendem jest zwiększające się zainteresowanie pojazdami poleasingowymi i po wynajmie długoterminowym.
Mały i średni przedsiębiorca to jest, tenden- to jest tendencja od jakiegoś czasu. On nie kupuje samochodu nowego, on raczej szuka samochodu z niewielkim przebiegiem, dobrze, jeżeli jest jeszcze na gwarancji.
Samochody krajowe, szczególnie pochodzące z pewnego źródła, cieszą się dużą popularnością.
Najczęściej szukamy ich w salonach, tak, albo w wyspecjalizowanych komisach, portalach aukcyjnych, które się specjalizują właśnie w pozyskiwaniu i sprzedaży flot.
Ceny tych samochodów nie należą może do najtańszych, ale płaci się tutaj za pojazd z udokumentowanym przebiegiem i najczęściej wyceniony przez niezależnego eksperta.
Przebiegi są tutaj wręcz pewne. One są udokumentowane, te samochody są z reguły w stu procentach serwisowane, więc istnieje historia serwisowa, w, są odnotowywane naprawy, obsługi, wszystko jest w stacjach serwisowych najczęściej.
Przyjrzyjmy się zatem wadom i zaletom kupna używanego samochodu do firmy.
Czasami może być to niezła mina. Przede wszystkim, żeby wybrać taki samochód poleasingowy czy samochód po firmie, trzeba doskonale wiedzieć, co się z tym samochodem działo. Wiadomo, jak jeżdżą przedstawiciele handlowi, wiadomo, że nie do końca zawsze o ten samochód dbają.
Czasami te przebiegi nabite przez nich podczas eksploatacji samochodu są naprawdę bardzo, bardzo wysokie. No i też auto jest w różnym stanie. Także sama kwestia odsprzedaży takiego auta to jest bardzo fajny pomysł, bo coś z tym autem musi się stać. No, auto jest jeszcze na tyle dobry, w dobrym stanie, że nie będzie złomowane na przykład. No ale żeby kupić dobry samochód poleasingowy, to trzeba naprawdę dobrze się mu przyjrzeć.
Najistotniejszą zaletą będzie oczywiście cena. Z różnego rodzaju analiz wynika, że najkorzystniejsza będzie ona w tym przypadku dla samochodów około trzyletnich. To po tym okresie mamy do czynienia zazwyczaj z największym spadkiem wartości samochodu. Niejednokrotnie wspomniane trzy lata to również niestety okres, w którym nie obowiązuje już gwarancja producenta, a więc ostatecznie, kiedy coś w aucie przestanie działać, jesteśmy zdani tylko na siebie.
Prywatnie, jeżeli bym takie auto kupował, zgłosił się do wyspecjalizowanego zakładu, który zrobi nam ocenę stanu tego samochodu i stwierdzi, w jakim on jest okresie, czy w najbliższym czasie z użytkowaniem tego samochodu są związane jakieś dodatkowe wydatki, jaki będzie koszt użytkowania w przyszłości tego auta.
Niektórzy z posiadaczy samochodów, na które minął już okres gwarancyjny, twierdzą jednak, że i w tej sytuacji można znaleźć plusy. Nie jesteśmy już bowiem zobowiązani do przeprowadzania przeglądów w autoryzowanych serwisach, co oczywiście pozwala na ograniczenie kosztów z tym związanych. Warto jednak wiedzieć, że możemy też taką gwarancję na samochód przedłużyć. Sytuacja dodatkowo komplikuje się, kiedy chcemy kupić używane auto dostawcze. W tym przypadku należy się naprawdę dobrze zastanowić, czy chcemy zdecydować się na samochód, który pracował intensywnie, co bezwzględnie znajduje odzwierciedlenie w stanie pojazdu.
Samochód dostawczy jest kupowany na kilka lat i raczej jest kupowany na pełne wyeksploatowanie tego auta. Skąd pozyskujemy? Najczęściej to są windykacje, czyli samochody, które zostały zabrane przez banki lub towarzystwa leasingowe. No i z racji tego, że to jest taka specyficzny sposób pozyskania, tych samochodów jest znacznie mniej. Nie ma czegoś takiego w samochodach użytkowych jak w samochodach nowych. Zmienia się model, wchodzi nowy produkt, jest grupa ludzi, którzy chcą mieć nowy model, nowy produkt. Tam raczej to jest obliczone na y, pracę. Jeżeli się nadaje do pracy, to jest jeszcze użytkowany.
Kiedy jesteśmy firmą małą, której w zasadzie przedstawiciele marek motoryzacyjnych nie traktują jak klienta flotowego, to przynajmniej w sytuacji, kiedy chcemy kupić auto osobowe, warto rozważyć zakup auta używanego. Istotne jest jednak jak zawsze to, aby decyzję podjąć racjonalnie, rozważyć wszelkie za i przeciw oraz przede wszystkim nie wierzyć bezgranicznie sprzedawcy i zawsze weryfikować zarówno kwestie dokumentacyjne, jak i faktyczny stan techniczny pojazdu.
Serwisowanie samochodów firmowych to temat, który spędza sen z powiek wielu przedsiębiorców. Taki problem dotyczy nie tylko menadżerów flot samochodowych, ale także zwykłych użytkowników. Bo co zrobić, żeby było dobrze, szybko, a jednocześnie tanio? Jest na to sposób serwis poza siecią A S O. Jednak jak z większością wszelkiego rodzaju dylematów bywa, są plusy i minusy takiego działania.
Postawiłbym takie pytanie, skąd serwisy nieautoryzowane, które nie mają dostępu do informacji, jak ma być przeprowadzony dany przegląd czy naprawa, będą wiedziały, jak ma być to zrobione. W praktyce jest to różnie.
W A S O jest drożej, ale za to mamy pewność, że naprawa będzie przeprowadzona dobrze z użyciem oryginalnych części i z należytymi zaleceniami oraz procedurami producenta naszego auta. W Polsce istnieje również rynek serwisów niezależnych, które są tańsze od sieci A S O, ale czy lepsze? Czy można porównać wiedzę pracowników serwisu niezależnego i serwisu A S O?
Na pewno są serwisy nieautoryzowane w kraju, które świadczą dobrą jakość. Znam takie serwisy, jest to biznes rodzinny od lat, ktoś to robi z pasją, przykłada się do tego i na pewno to jako, jakość tej naprawy są dobre.
Serwisowanie samochodów poza oficjalną siecią dealerską danej marki ma także swoje minusy. Niedogodnością mogą być kwestie dotyczące reklamacji w przypadku małych warsztatów.
Ja mam osobiście złe doświadczenia z reklamacjami w nieautoryzowanych stacjach, bo o ile reklamacja w serwisie autoryzowanym, no to są znowu pewne procedury, standardy, które to opisują, że należy ją szybko rozpatrzyć, jeżeli jest słuszna, to trzeba ją pozytywnie rozpatrzyć i tak dalej. To tyle w przypadku serwisów nieautoryzowanych, na przykład źle został złożony pasek rozrządu, część była wadliwa, ale został źle założony i później się zerwał i trzeba naprawić głowicę, no to prywatny, tak powiem, właściciel tego serwisu musi to, musi to z własnej kieszeni wyciągnąć. No więc naturalną sprawą jest to, że będzie szukał możliwości, żeby udowodnić, że to nie była jego wina.
Faktem jest, że autoryzowane stacje obsługi starają się trzymać klientów jak najbliżej siebie, dlatego też stawiają wymagania jakościowe w zakresie przeglądów i napraw bardzo wysoko, przez co wiele placówek bez autoryzacji po prostu sobie z nimi nie radzi.
Dzisiaj klient flotowy to jest klient, który nie wymaga tylko tego, żeby klocki hamulcowe były wymienione za dwieście złotych i żeby było tanio, tylko że do tego, żeby za tym był proces zautomatyzowany, żeby jakość obsługi była dobra, żeby klient, który przyjedzie, żeby miał gdzie usiąść i, i poczekać na ten samochód. To są takie dość ważne aspekty i teraz no, są firmy, które robią poza A S O i tych aspektów jakościowych nie są dla nich tak istotne jak ewentualne oszczędności.
Okazuje się również, że decyzję o obsłudze serwisowej pojazdów podejmujemy często na podstawie pierwszego wrażenia przy bezpośrednim kontakcie z potencjalnym serwisem. I z tego również należy zdawać sobie sprawę.
Na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się niebawem. Kolejny zwiad za tydzień. Małgorzata Kaczmarski. Do zobaczenia.